Kolano, tu masz to! Witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Jeżeli lubisz Roblox, to zostaw suba. Dziękuję bardzo. Dzisiaj będziemy lecieć oczywiście siedem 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 z Larnaki do Gatwicka. Uwaga, jesteście gotowi, ponieważ to będzie przeepicka przygoda. Okej, bierzemy już mojego siedem siedem siedem. Trochę tutaj laguję w tej grze. Musimy chwilkę zaczekać. Już jest. Lecimy jakby co linią lotniczą Korean Air. Jest nasz Korean Air. I wybieramy oczywiście Larnakę. Uwaga, uwaga. Larnaka jest. Jest Larnaka. Idziemy na Larnakę i idziemy do gate. Tylko gdzie jest teraz gate? Przy bramce. Jest gate przy bramce, dobra. Pyk. Proszę bardzo, mamy gate przy bramce. Okej, jesteśmy już przy bramce i zrobimy sobie jetwaya. Jest już jetway. Tutaj już się przytrzymuje. I musimy zaczekać chwilkę. No i witamy was ponownie. Już będziemy jechać do tyłu. I za chwilę będziemy gadać przez mikrofon. Okej, mówimy. Drodzy Państwo, witamy na pokładzie samolotu Korean Air. Dzisiaj lecimy z Larnaki do Gatwicka. Nasz lot zajmie cztery, <laughs> nasz lot zajmie piętnaście godzin i piętnaście minut. Dziękuję bardzo, życzę Państwu przyjemnego lotu. I by to wszystko było po koreańsku, żeby nie było. Okej, jedziemy za chwilę na pas. Mam nadzieję, że mi wystarczy pasu, bo to jest serio mały pas z tego co wiem. Okej, robimy pushback. Jeżeli chcecie jeszcze docenić moje staranie i za filmiki, to zostawcie może jeszcze łapeczkę do góry. Dziękuję. Jest yy, dwunasta P M, więc dwunasta zero trzy jest dokładnie w tej grze. Okej. Możemy tu też powoli hamować. Gdzie pan leci? <laughs> Dobrze, szkoda, że tu nie ma A D C, bo tak by już walnęli mu na pewno. Bo... Dobra, hamujemy tutaj, za chwilę będzie take off. Drodzy Państwo, już za chwilę będziemy startować. Proszę przyjąć pasy i, i, i złożyć s-, s-, stoliki. Dziękuję bardzo. Okej, możemy sobie dać na kamerę siedem, będzie realistyczniej. Startujemy. O, będzie głośne! Startujemy! Ło, jest głośno. Będziemy za bardzo rozmawiać. Co się stało?
I zrobiliśmy właśnie take off. Dobra, gear up. <laughs> Nie powiedziałem rotate, nie powiedziałem, dobra, nieważne. I my lecimy teraz na Gatwick. Gdzie jest teraz Gatwick, powiedzcie mi? Gatwick jest z tego co wiem. A Gatwick jest tutaj. Dobra, jest. Mam Gatwicka. I zapomniałem, że jest koło Londynu. Dobra, na mapie on jest gdzieś tutaj z tego co wiem. Dobra, lecimy. Oczywiście jeszcze będzie, będzie jeszcze oczywiście mode, żeby sobie pójść do toalety. Będzie cruise mode, żeby tam pójść coś do jedzonka wziąć i tak dalej. Yy, oczywiście są też kamery z haku. Ja uwielbiam takie kamery, żeby patrzeć te silniki, przepięknie po prostu te silniki. Ten dźwięk tego samolotu, no przepięknie to jest. Aaaa! Dobra, jaram się. Dobra, usprawiedliwię. Dobra, bierzemy oczywiście autopilota, żeby nie się... Dobra, trzydzieści trzy. Ja mam autopilota, żeby nie się tutaj nie... Nie, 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 do góry, do góry, panie. pięć tysięcy pięćset. O! Co się stało? Lecimy teraz na zagłówek trzysta trzydzieści dziewięć. Dobra, widać Gatwicka. Widać Gatwicka, widać Gatwicka. Ja wam przybliżę nawet. Skąd sobie to Chmury możemy sobie zabrać. Delikatnie sobie. Zrobię sobie tutaj ładne chmurki. Ładnie. O, dobra, i tak. Nie ma w ogóle mgły totalnie. To jest wszystko ładne. Tylko mi coś tu z silnikiem widziałem, się działo. I iskrzy mi. Nie wiem, słuchajcie, jest. Okej, widać już Gatwick, więc musimy już za chwilkę hamować. Wiem, że on miał zająć piętnaście godzin, ale nam to nie zajmie piętnaście godzin, ponieważ filmie szybko wleci. Okej. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Dobra. Czemu się zmienił? Okej, możemy powoli już zrobić sobie zniżanie na pięć tysięcy stóp. Zrobię sobie inne nagłówek, ponieważ musimy się jeszcze... Chyba trzydzieści sześć będzie też dobrze. siedem nawet zrobiłem.
Jeszcze niżej. Nie, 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 panie, panie. Ja tak skręcę. Zniżamy się powoli, zniżamy się. Tutaj już mamy Hamptona. Southamptona. Nie wiem, jak się to nazywało. Możemy, żeby to wszystko... O! Ty, bo tu jest lotnisko! A bo myślałem, że to jest lotnisko. Myślałem, że lotnisko jest w ogóle po drugiej stronie, a ono jest tutaj. Gdzieś się zgubiłem. Okej. Stawiamy sobie flapy. Zmniejszamy throttle. Nie wiem, jak się to profesjonalnie nazywa. Mamy już flapy wystawione. O, okej, gear down. Dajemy sobie spoilery, wiem, że jestem prawidłowo to się robi, ale ja tak nie nauczyłem. Tak się tak nauczyłem. Lepiej tak jest, no, dobra, Okej, dobra, żeby Korean Air, uh, Korean Air six three two uh, to approach to line twenty-four L. Nie odpowiada, ale bez sens. Dobra, widzę, lotnisko jest. Musimy chwilkę tutaj zahamować. Okej. Mam nadzieję, że mi się wszystko tu uda, bo mam nadzieję... Ale approacha muszę większego zrobić, bo coś mi tutaj nie gra. W tym approachu. Nie gra jedna rzecz, wiem, co mi nie gra. Ty, przecież można tak było skręcać. Przecież tak można skręcać. Lecimy w stronę Tili i Stejki Cześć, zwiększymy sobie przepraszam. Musi w ogóle być niżej o wiele. O wiele niżej powinno być. Zaraz pokażę tutaj. Nie, no ja nie wiem. Jak to w ogóle to approacha. Drodzy Państwo, będą chwilkę turbulencje, ponieważ nasz oczywiście pilot MASZTOF zrobił złego approacha. Nie, no ja nie wierzę, dobra. Musimy skręcić tutaj. Okej. Okay. Zadzwonił, ale nieważne. Okej, skręcam. Jeżeli chcecie pisać, kto zadzwonił, to wam nie powiem, bo to jest moje prywatne. Dobra. Koreańskie linie lotnicze skręcają na Gatwicka. W ogóle, nie wiem, czy w ogóle na Gatwicka latają koreańskie linie lotnicze. Z tego co wiem, to tylko lata... Yy, British... Nie, nie, to lata z Gatwick, to nie jest yy, ten... To nie jest Heathrow, to jest Gatwick. No na pewno na Heathrow latały yy, koreańskie linie lotnicze, ale na Gatwicka? Na Gatwicka to pewnie latały jakieś te małe na pewno y, British Airways oraz Na sto procent Ryanair. Na sto procent moim tam latałem. A lot Polish Airlines to lata na City. London City. Okej, dobra, approacha mamy złego i to bardzo, i to bardzo złego. Z tym, jakim cudem ja wyląduję. Pas jest już za niedługo. O Jezu, dobra, w końcu mi się udało. Wow, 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 jaki ląduje. Się zlagowało. Dobra, hamujemy, hamujemy. Wrócimy sobie sobie spoilery, ponieważ sobie sobie spoilery przy lądowaniu. <laughs> Ja. Nie wiem, dlaczego to robię. No, proszę, nie nie chwytam nie chwytam czy coś. Bo ja się tam robię, ja wiem. Nie wiem, River. Jeśli znacie na lotnisku, to wiecie, dlaczego dzisiaj nie ma A tutaj Project Flight to nie działa. Dobra, lądujemy. Widzimy oczywiście pas przed nami. Jest. O, już blisko. Nie, będzie blisko też. Dobra, mamy jeszcze troszkę tutaj do lądowanka. Będzie oczywiście sto trzydzieści cztery to trzydzieści jeden button. sto trzydzieści cztery. Ej, te samochody tu są prawdziwe. Nie zauważyłem, że w ogóle są samochody, patrzcie. Wow, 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 za mała prędkość, duża, dół, większa! Większa! To nie zahamuje. Dobra, dobra. Eluwina! Jestem za blisko, jestem za blisko, jestem za blisko, jestem za blisko. Hamuję się tak sto Recharge. Wow, butter był! Był butter! Nie! Nie! Dobra, butter minus dwadzieścia dziewięć finalnie. Z tego co wiem, nie? Butter dwadzieścia dziewięć. Czemu nam nie wylądował EasyJet? To jest... <laughs> Jakim? Czemu na mnie ciągle latają samoloty dzisiaj? What the hell? <laughs> To jest nienormalne. Na mnie dzisiaj wleciał. Yy... Nie Azerbejdżan, jak on się tam nazywał, ten z takim drzewkiem. <laughs> A jeszcze teraz wleciał na mnie EasyJet na Gatwicku. Nie, no ja nie wierzę. Się ciągle katastrofy robi. E, była kiedyś katastrofa lotnicza siedem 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 Korea. Była kiedyś, no. A teraz najgorsze, żeby zjechać z tego pasa, bo się prawie... No dlaczego? No...
Nie, jeszcze powiem, że on ma nie chce startować, tak? Jeszcze nam nie chce startować. Nie, no ja nie wierzę. Dobrze, wystartował chłop. I nie walnął we mnie, <laughs> najważniejsze. Jechaliśmy z pasa i jak wyjdziemy na to, tutaj, tutaj, to wtedy dopiero można schować klapę. Nie wiem, dlaczego tak jest. To jest bardzo dziwne. Nie wiem, czy wam kiedyś się tak zdarzyło, że samolot, który po wylądowaniu od razu yy, od razu schował klapę, ponieważ to jest nielegalne. Nie wiem, dlaczego tak nie robią. Ale to jest dziwne. Dobra, mamy tu bardzo dużo ruchu, ponieważ jest tu dwa samoloty, jeden wystartował. To siedem siedem siedem, to droga to jest. Dobra, jeszcze chwilkę nam zostało do gate'u. Czemu tak szybko? Nie, brejki, brejki! Ja nie wyjadę, nie wyjadę! Dobra, wyjechał mi dolny. <laughs> Nie, tak idealna prędkość była. Ale tam pasażerowie się trzęsą, mają tam imprezę, uhu! W ogóle jeszcze w tym filmiku chciałbym jeszcze jedną rzecz zobaczyć, dobrze? Ponieważ chciałbym zobaczyć, jak wygląda A T C w... na Larnace. Ponieważ ja jeszcze nie byłem w A T C na Larnace, a mam ten Game Pass i chciałbym sprawdzić, jak on tam wygląda. Mam nadzieję, że wygląda ładnie, ponieważ to jest nowa, nowa wyspa. W ogóle usunęli Tivat. To jest najdziwniejsze, że usunęli Tivata. I dla mnie to jest dziwne, ponieważ Tivat to była taka w sumie wyspa, która, na którą prawie nikt nie latał, tak, żaden samolot. O, do, kolega do mnie dołączył, ale nieważne. To jest chyba jedyna, jedyna wyspa, na której prawie nikt nie, nie leciał. Takie ja leciałem razem z kimś samolotami, ponieważ tam były kiedyś chyba gwiazdy, tego co wiem. Dobra, jesteśmy już koło gate'u. Proszę bardzo. O, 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 o! Ty, idealnie ja byłem! A, poza gate'em. Okej, okay, wyłączamy silniki. To tu też włącz. No i co? No i przelecieliśmy. Ladies and gentlemen, welcome to Gatwick. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wbijajcie na mój TikTok. Link będzie w opisie. Subskrybujcie, lajkujcie i pa pa!